Moi drodzy, jeszcze na początku odcinka taka mała umowa. W tym odcinku zobaczycie 10 paczek z gwarantowanym informem. No i chciałbym się z wami mówić, że każde 100 łapek w górę to będzie jedna taka paczka, kiedy znowu takie SBC wyjdzie. Przydałoby Ci się więcej FIFA Coins? Na supercoinsy.pl w drugim tygodniu promocji zakup monet to szansa na kolejne superkarty, a z kodem widocznym na ekranie dostaniecie 10% zniżki. Link znajdziecie w opisie filmu. Polecam. Siemanko, z tej strony Adryan i dzisiaj trochę opóźnione, ale jednak nagrody za FUT Champions, aż 10 paczek z gwarantowanym informem ze wszystkich drużyn tygodnia, jakie do tej pory wyszły, oraz najbardziej opłacalne moim zdaniem SBC o kartę zawodnika w FIFA 22, jakie do tej pory wyszło. Standardowo, jeżeli chcecie więcej odcinków tego typu, zostawiajcie oczywiście łapki do góry, koniecznie kliknijcie tego lajka tam na dole, to bardzo mnie wspiera i pomagacie tym rozwijać dalej kanał. No i oczywiście subskrybujcie kanał, klikając tak jest na przycisk ten, tylko że tam na dole koniecznie dzwoneczkę, by nie przegapiać kolejnych filmów i streamów. I w komentarzu, moi drodzy, napiszcie mi, co Wam wypadło w nagrodę za FUT Champions, no i ogólnie, czy w ostatnim czasie mieliście coś dobrego w paczce lub piku. No a tymczasem już bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Sponsorem kanału jest Superbet, legalny bookmacher ze specjalną ofertą dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. No to moi drodzy, na dobry początek nagrody za FUT Champions. Jak widzicie, druga ranga, bilans ogólnie 12 do 5, z czego zrobiłem 5 disconnectów, dokładnie tak, no ale grałem sobie na wyjeździe, gdzie warunki do rozgrywania ligi weekendowej nie były najlepsze, internet był słaby, no i stąd te disconnecty właśnie. A szkoda, bo myślę, że byłby potencjał na powtórzenie pierwszej rangi. Trzy player picki, mega paczka, duża paczka rzadkich zawodników, paczka Team of the Week Premium, czyli z trzema wymiennymi informami, ale ją zostawiam sobie na czwartkowego streama, no, tak żeby otworzyć ją już wtedy, kiedy będzie nowa drużyna tygodnia, bo kiedy to nagrywam, to jeszcze jest ta drużyna tygodnia jakby stara. No i oczywiście mieliśmy tam jeszcze 60 tysięcy monet, które chętnie sobie przygarniam. Do trafienia w pikach nie ma jakichś niesamowicie świetnych kart, no ale zobaczmy i przekonajmy się, co tutaj będzie. No to pierwszy pik leci, a w nim mamy Ogbonnę. Myślę, że nie będziemy sobie tutaj kombinować, po prostu zabiorę Włocha ze względu na to, że ma on najwyższy overall. Bez przedłużania lecimy z drugim pikiem i tutaj no jest już trochę lepiej. Ilicic 86, ta karta byłaby naprawdę fajna, gdyby Słoweniec miał 7-8 punktów pace'a więcej, jest wysoki, ma 5 gwiazdek sztuczek i no tą kartą dałoby się grać, ale niestety jest jak jest. Bez przedłużania trzeci pik i jest tutaj Ndombele. I to chyba Francuza sobie zabierzemy, myślę, że nie ma się tutaj co zastanawiać. Taka sobie karta, niby niezła, no ale do takiej drużyny, do takiego składu jak ja posiadam na ten moment, niestety Francuz się za bardzo nie przyda. Także co, tyle z pików, lecimy z paczkami. Jeżeli właśnie o paczki chodzi, no to skromnie, bo otworzymy sobie tylko dwie. Tak jak mówiłem, paczka z informami zostaje. No i zaczynamy sobie oczywiście od mega paczuszki, w której to mamy walkout. Ok, Portugalia, SPO, Bernardo Silva. Ok, to nie jest Cristiano Ronaldo, a szkoda, bo flaga Portugalii zawsze daje takie nadzieje. No dobra, zawsze to jest jakieś kilka tysięcy, niecałe 10 chyba zarobione. Niezła paczka, powiem tak, na pewno Jest w porządku, bo każdy walkout z megapaczki jest dobry. A czy oprócz Portugalczyka coś tu jeszcze jest? No jest Mertens i poza tym nic. No i ostatni akcent tych nagród za FUT Champions, ale oczywiście nie tego odcinka, bo porobimy sobie jeszcze jakieś ciekawe rzeczy na pewno na streamie, z którego najlepsze momenty zobaczycie za chwilę, a tymczasem walkoutu w paczce za 100 tysięcy nie uświadczyliśmy. Siergiej Milinković-Savić 85 overalla, no nie jest to najlepszy traf na świecie. No oprócz tego jest tylko Kosti, 10 duplikatów niby jeszcze, ale co by tam musiało być, żeby uratować tą paczkę? No chyba jeden jakiś Ferland Mendy. No jest Gündogan, druga 8 piątka, kilka 8 trójek. Generalnie paczka bez większej historii, nagrody bez większej historii. Nic się tutaj specjalnego nie działo. No ale jeszcze sobie otworzymy paczkę z trzema informami na czwartkowym streamie, także koniecznie miejcie dzwoneczek, żeby dostać powiadomienie o tym streamku. No a teraz lecimy już z dalszą częścią tego odcinka. No to zaczynamy zabawę na dzisiaj i otwieranie pięciu niewymiennych paczek z drużyny tygodnia pierwszej do piątej lub aktualnej. Mane, Salah, Son to oczywiście są główne cele, no ale różnie może być, po prostu leci pierwsza ta paka na dziś i zaczynamy od kogo? Zobaczmy, jaka flaga. Senegal? Ho! To nie jest Mane, moi drodzy, to jest tylko Sarr, ale był początek przepotężny. Flaga trochę strollowała, nawet powiem nie trochę, bardzo. Bo byłem już pewien, że będzie Mane. No Sarr jest warty 30 tysięcy. No nie jest to karta warta Quicksell. Jest to przede wszystkim zawodnik, który bardzo, ale to bardzo szybko biega. No i na zmiennika na pewno bardzo fajny. Lecimy z drugą paczką z gwarantowanym informem, w której to tym razem znajduje się zawodnik ze Słowenii i to będzie Lovric. Okej. No nie najlepiej, nie najlepiej. Myślałem, że może Ilicic czy coś, ale no tutaj jest tragedia. I lecimy. Trzecia paczuszka z Team of the Week gwarantowanym. Kto tym razem? Jaką flagę ujrzymy? Słowenia znowu, tym razem SN i jest Ilicic, o którym mówiłem przed chwilą. No myślałem, że to będzie on już wcześniej. Wylatuje nam dopiero teraz. No i paczka numer 4. Póki co jeden średni traf, jeden słaby, trzeci był taki też całkiem not bad. A teraz mamy Szwajcara na napadzie i to jest Embolo. No, czyli też raczej taki traf, którego do udanych nie zaliczymy. Paczka numer 5. Myślę, że kilka takich jeszcze sobie zrobimy, no ale tą pierwszą turę tych paczek, pierwszą piątkę miło byłoby zakończyć naprawdę pozytywnym akcentem. A jak to zakończymy? Nie wiem. Przekonamy się. Francja, SPO i to jest Nkunku. Okej, to jest taka całkiem naprawdę niezła karta. Nie mogę narzekać na ten traf, bo jest serio niezły. Paczka Team of the Week numer 6. W poprzednich było nieźle, ale nie było takiej jednej petardy. Mam nadzieję, że teraz będzie inaczej. Zobaczmy. Chorwacja, napad. To jest Kramaric. Także teraz poprosiłbym o dobrego informa, takiego, którego nie mam w klubie. I co mamy? Francuza na SPO. Myślałem już, że to będzie znowu Nkunku, ale to jest tym razem Savanier. Okej, jego jeszcze nie było. Jeszcze trzy paczki, jeszcze trzy szanse na trafienie czegoś kozackiego. I może teraz. Zobaczmy. Senegal. No nie, czemu drugi raz mnie trolujesz?
Ojojoj. Lecimy, przedostatnia paczucha z gwarantowanym informem. A w niej? Jaka flaga tym razem? Włochy. SO. I to jest Ogbonna 83, czyli paczuszka bez historii niestety. Paczka numer 10, no to teraz poproszę Salaha, Mana albo Sona. Może będzie to 3 razy sztuka i będzie Senegal. I tym razem będzie to Mane. Nie, Francja, bramkarz. Aj, Lafont. Dobra widzowie, SBC, chyba najlepsze jakie do tej pory wyszło. O kartę Player of the Month Ligę, Seko Fofana, no wygląda chłop jakby był tańszą wersją Patryka Vieiry, statystyki to ma chore, ludzie go chwalą, więc ja go robię i będę go testował w moim składzie. I idziemy przepalać. Skład o ocenie 86, tak o, gotowy, z jakimiś tam kartami, no w sumie wszystkimi niewymiennymi, które są mi totalnie, to totalnie niepotrzebne. Także cyk, leci pierwsze SBC na przepałkę. SBC numer 2 w takim razie po tej zmianie pozycji również gotowe i również wszystkie karty niewymienne. I dalej Fofana wychodzi nasz za darmo. No to go! Trzecie SBC również gotowe. Tym razem wymienny Milinkowicz Savic zostaje przepalony, czyli wartość tam jakieś 5-6 tysięcy końców i Piqué za 2,5 tysiąca kupiony. Podobnie Campana również za 2 koła, także wydatek no nadal niemalże zerowy. Lecimy, przedostatnie SBC przepalone i lecimy już z ostatnim. Po wielkich ciężarach mamy gotowe ostatnie SBC. Przepalamy sobie tutaj na przykład Gündogana wymiennego, za którego no dostalibyśmy jednak kilka tysięcy końców, no ale trudno. Reszta kart natomiast oprócz tego Kosticia jeszcze jest niewymienna, czyli niemalże za bezcen zrobiony nasz tani, miejmy nadzieję faktycznie Patrick Vieira. No i witamy teraz bardzo serdecznie Seko Fofanę w drużynie POTM Ligę. Oficjalnie do nas zawitał. W jednej z FIFA, bodajże w FIFA 20 grałem Potmem Ben Yedderem i grałem nim bardzo, ale to bardzo długo. Tam zrobienie Potma Ligę wyszło mi na dobre. Mam nadzieję, że tym razem będzie tak samo i że Fofana będzie w moim zespole sprawował się po prostu bardzo, ale to bardzo dobrze. Dobra, jedenastka bez zmian. Oprócz oczywiście naszego nowego nabytku N'Golo Kante najprawdopodobniej pożegnamy. Świetna karta, jeżeli zastanawiacie się, czy kupić N'Golo Kante, kupujcie, bo to jest totalny kozak. No ale po prostu jako, że mogę sobie odłożyć 400 tysięcy monet na jakąś kartę ofensywną i zrobić Fofanę tutaj za darmo, no to jednak wybieram tą opcję faktycznie z tym, żeby Kantę sprzedać. Zamienimy sobie tutaj to w ten sposób. Zmienimy pozycję Kylianowi Mbappé i każdy będzie na 10 zgrania. Fofanie oczywiście też już pozycję zmieniam. 11 będzie wyglądała git. Dostaniemy kilkaset tysięcy monet za Kantę. Otworzymy sobie też na streamie czwartkowym paczkę z trzema wymiennymi informami, żeby już ją otworzyć na nową drużynę tygodnia. I naprawdę budżet w moim klubie będzie wyglądał, myślę, nieźle.